Za nieszczęsnych rządów aż dwóch współcześnie na zmianę panujących królów i to królów, powiedzmy, recydywistów, zatem Augusta z saskiej dynastii Wettinów i Stanisława Leszczyńskiego, nawiedziła Polskę oprócz wielu klęsk elementarnych także i szarańcza, która, rzecz to niebywała, dotarła olbrzymią, wszystko niszczącą lawicą aż pod Kraków. Współczesna relacja mówi, że ten żarłoczny owad padał gęsto jak śnieg. Ale szarańcza była zjawiskiem krótkotrwałym, podczas gdy głód zagościł na dłużej. Wywołała go niezwykła posucha i kilkakrotne powodzie, z których każda była istnym potopem. Gdzieniegdzie, na przykład w Sandomierskim, powstało jakby morze. Pogniło wszystko w polu, a ludzie, nie tylko chłopi, lecz i szlachta, umierali z głodu. Z głodu padali także i żołnierze, jak muchy. Na ulicach Warszawy zbierano codziennie trupy. Chleb w Polsce, normalnie eksportujący zboże do dalekich krajów, bo na przykład do Hiszpanii, stał się czymś rzadkim i ludziska zadawalać się musieli jakimiś korzeniami i chwastami, od których puchli. Jakby mało było tych wszystkich nieszczęść, zwaliła się na kraj zaraza. Statystyka z początków osiemnastego wieku mówi, że w Gdańsku zmarło dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. W stosunkowo małym Sieradzu przeszło trzy tysiące. Lecz może gorsze niż mór, niż posucha, niż powódź, niż szarańcza była plaga inna, mianowicie rabunki, których dokonywały wojska okupacyjne saskie, szwedzkie i rosyjskie oraz niestety własne, polskie. Trudno zresztą dziwić się niepłatnemu i głodnemu żołnierzowi, że brał, co mu popadło pod ręce. Te rabunki sprawiły, że w praktyce pewne miasta przestały istnieć, że upadł całkowicie handel i przemysł, że wyludniły się wsi, że chłopi uciekali masowo gdzie mogli, więc do Prus, na Śląsk, nawet do Rosji, ba, do Turcji. Wolałbym tysiąc razy spuścić na te sprawy kurtynę, przeskoczyć przez ten może najbardziej posępny w naszych dziejach rozdział. Wolałbym przemilczeć pewne fakty i dać nurka w okres późniejszy, który będąc także okresem politycznego upadku Polski, jest przecież epoką rozwoju myśli, odrodzenia ducha, epoką wzlotów, jakich za panowania pierwszego Sasa nawet przez mikroskop dopatrzyć się nie można. Król, silacz nad silaczem, darł w rękach postronki, jakby to były nici, palcami łamał podkowy, ale tak samo darł na strzępy ustawy, łamał obietnice i przysięgi.
Nieźle charakteryzuje go współczesny wiersz, będący bluźnierczą parodią modlitwy Ojcze Nasz. Oto próbka w skrócie. Ojcze nasz, królu Polski, o Auguście Wtóry, święć się imię dziś Twoje, ale w Saksonii. Przyjdź już królestwo Twoje do swego saskiego księstwa, a nie oprymuj narodu polskiego. Bądź wola Twoja, jako w Lipsku, jako w Dreźnie była. Chleba naszego nie jedz, dosyć go już Sasi pożarli. Chyba żaden król polski nie zarobił sobie dotąd na takie świadectwo. No ale mimo wszystko do rzeczy. Po śmierci Jana trzeciego zgłosiło się z całego świata wielu kandydatów na tron polski. Sypnęło się złoto szeroką strugą i rezultatem elekcji był równoczesny wybór aż dwóch królów polskich, Francuza księcia Conti i Sasa Augusta drugiego, który przeszedł do historii z przydomkiem Mocny. Francuz płynął do Polski z daleka morzem i spóźnił się. Sas miał bliżej do Krakowa, zawinął się szybko i ubiegł konkurenta. Będąc bez grosza przy duszy, pożyczył na koronację tysiąc dukatów od wdowy po Sobieskim. Czy oddał? Bóg raczy wiedzieć. Osobiście przypuszczam, że baba nigdy nie oglądała już tych pieniędzy. August nie nauczył się po polsku do śmierci. Był protestantem, ale wstępując na tron polski przyjął katolicyzm. Uczynił to jednak w ten sposób, by każdej chwili mógł zmienić wiarę, jak się zmienia rękawiczkę. Wszystko dzieliło go od Polaków, nie było ani jednej więzi. W Saksonii panował jako monarcha absolutny. W Polsce musiał stać się sługą złotej wolności szlacheckiej, która właśnie wtedy osiągnęła swój zenit, rozrosła się, nabrzmiała jak wrzód. August, będąc królem polskim, był równocześnie zdrajcą stanu, gdyż wielokrotnie knuł rozbiór Polski. Marzyły się mu rozmaite korony, wszystko jedno jakie. Widział się już królem Neapolu, albo królem węgierskim, albo belgijskim. Chciał nawet zostać cesarzem. Polski nie cierpiał. Polakami gardził. Odetchnijmy na chwilę. Znana przedwojenna anegdota mówi, że jakiś cwaniak warszawski chciał sprzedać pewnemu naiwnemu jegomościowi kolumnę Zygmunta. Coś bardzo podobnego można powiedzieć o Auguście Mocnym. Gdy król szwedzki Karol dwunasty zmusił go do abdykacji i gdy później car rosyjski Piotr mianował Augusta ponownie królem polskim, August postanowił wywdzięczyć się swemu potężnemu protektorowi, ofiarując mu ni mniej, ni więcej tylko kolumnę Zygmunta. To Brzmi jak żart, jak facecja, ale mamy do czynienia z prawdą. Chwała Bogu, car nie przyjął tego prezentu. Kolumna została w Warszawie. Cokolwiek jednak powiedzieć można i trzeba o Auguście drugim, jakiekolwiek uchybienia formalne towarzyszyły jego niespodzianej elekcji, przecież był królem. Na nasze nieszczęście, ale był. Koronował się w katedrze wawelskiej. W jego otoczeniu, zarówno polskim, jak i saskim, rodziły się pewne próby wzmocnienia władzy wykonawczej i ustawodawczej. Powstawały projekty, które miały na celu walkę z powszechną anarchią i uporządkowanie finansów. Próbowano także uleczyć najgorszą bolączkę, więc ustalić jakiś budżet wojska niepłatnego, a okradanego przez dowódców, zarówno przez hetmanów, jak i pośredniejszych komendantów. August nie był władcą, który mógłby te projekty wprowadzić w życie, bo swe panowanie w Polsce traktował raczej jako zajęcie poboczne. Ale że było one aktualne, jest faktem, jednym z niewielu jasnych faktów w tej ponurej epoce. A, prawda, wypada wspomnieć, że za Augusta Polska odzyskała, zresztą bez wysiłku, Kamieniec, twierdzę, o której odzyskanie długo i bezskutecznie kusił się Sobieski. Tę Polskę z czasów saskich, w Polskę posuchy, powodzi, głodu i zarazy, a równocześnie w Polskę festynów, polowań, spektakli, balów pada nagle piorun. Wybucha tak zwana wojna północna. W granice naszego kraju wkracza młody król szwedzki Karol dwunasty. Król o znamionach geniuszu, a zarazem awanturnik niepospolity. Trochę Aleksander Wielki, trochę jakby Napoleon, trochę jakby Hitler. Marzy o zagarnięciu olbrzymiej przestrzeni życiowej, mierząc siły na zamiary. Powiedziano o nim, że mógł zginąć, nie mógł ustąpić. Mając przeciwko sobie Duńczyków, Rosjan, Sasów, załatwia się z nimi błyskawicznie szybko. Duńczyków zdeptał i zmusił do kapitulacji, cara Piotra zbił na głowę pod Narwą, połączone wojska sasko-polskie złamał pod Kliszowem, gdzie zresztą Polacy walczyć nie chcieli. Stanąwszy w Warszawie, Karol kieruje pierwsze swe kroki pod wspomnianą już dzisiaj kolumnę swego przodka Zygmunta trzeciego. Pada na kolana i intonuje psalm. Scena wspaniała, godna pędzla Matejki. Wszystko jednak, co nastąpiło po niej, stanowi dziką awanturę, orgię bezprawia i niepraktykowanej swawoli. Wojsko szwedzkie zalewa całą Polskę. To drugi w naszej historii potop szwedzki, ale zabrakło w nim Jasnej Góry, zabrakło Kordeckiego. Szwedzi rabują, palą, mordują.
Gdy wygasną klęski elementarne, gdy ustąpią fale potopu szwedzkiego, gdy car po klęsce Karola wycofa swe wojska z Polski, gdy wszystko wróci bodaj do jakiego takiego porządku, stan rzeczy najlepiej zilustruje statystyka Warszawy, po której opustoszałych ulicach blądzą bezpańskie psy i pasą się kozy. Ze stu pięćdziesięciu szewców Polaków zostało tylko ośmiu. Z trzydziestu sześciu szewców Niemców zostało trzech. Z dwudziestu płatnerzy uchował się jeden. O ile przedtem było w Warszawie czterech tokarzy, czterech kapeluszników, pięciu białoskórników, o tyle po katastrofie nie ma ani jednego z nich. Pocieszmy się jednak. To miasto nie chce umrzeć. W połowie osiemnastego wieku następuje wyraźna poprawa, nagły zwrot. Rzucę kilka konkretnych cyfr. Jest szewców stu dwudziestu czterech, stu szesnastu krawców, osiemdziesięciu pięciu kupców, piekarzy mało, bo siedmiu, rzeźników pięciu, rybaków czterech. Statystyka mówi o pięćdziesięciu czterech szynkarzach, o pięciu zajazdach, o czterech traktierniach i jedenastu garkuchniach. Lekarzy jak na lekarstwo, bo tylko trzech. Aptekarz jeden. Mało, mało, ale Warszawa jest jakby na dorobku, dźwiga się. Niebawem w czasach Sejmu Czteroletniego zabłyśnie bogactwem, ladem, świetną organizacją. Lecz nie uprzedzajmy wypadków. Jesteśmy jeszcze w Warszawie Karola dwunastego, który rządzi się u nas jak u siebie w domu. Przepędziwszy z Polski Augusta, zrobi parodię elekcji, a raczej zamianuje królem Stanisława Leszczyńskiego, który będzie nie królem, lecz królikiem, i to królikiem doświadczalnym, zależnym od swego brutalnego i kapryśnego protektora. Listy Leszczyńskiego do Karola są nie tylko czolobitne i pokorne, ale wręcz dziadowskie. Czytamy tę korespondencję z uczuciem gorzkiego wstydu, który wzrasta, gdy dowiadujemy się, że Leszczyński, będąc w ciężkich opałach, poniża się do tego stopnia, że caluje po rękach dygnitarza szwedzkiego kanclerza Pipera. Okropne. Lecz nie chciałbym skończyć mej dzisiejszej pogawędki tak strasznym obrazem. Zahukany królik potrafi zdobyć się na ambicje, potrafi okazać więcej rozumu politycznego, niż go miał Karol dwunasty, poszukujący guza tak długo, aż go znalazł. Leszczyński chce dopaść Augusta w jego własnym kraju, w Saksonii. Plan jest mądry, słowa, w których go wyjaśnia, są niestety poniżające.
Leszczyński pisze do Karola. Ufam w Bogu, że dopomoże mi w tak słusznym zamierzeniu. Jeżeli wasza królewska mość zechcesz użyczyć mi łaski, o którą najpokorniej proszę, bym nie musiał gnuśnieć bezczynnie, gdy moje królestwo ginie, ani też być królem od parady. Mam pięć tysięcy wojska polskiego. Pozwól, najjaśniejszy panie, wedrzeć się na jego czele do Saksonii. Ponieważ jednak opieram się na orężu waszej królewskiej mości, nie chciałbym przedsięwziąć niczego, jeżeli nie zezwolisz w swej dobroci wojskom szwedzkim, by mi towarzyszyły. Karol nie zezwolił swej dobroci na tę wyprawę i popełnił gruby błąd. Zryw ambicji Leszczyńskiego poszedł na marne. Wojska szwedzkie hulały w dalszym ciągu po całej Polsce, niszcząc ją jak szarańcza.